No to jest na współpracy na kanałach.
E, e, witam, a tutaj proszę w dwóch tak. Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy opierdalać bułeczki czosnkowe. Proszę zobaczyć, z serkiem i z kiełbaską. Mój kolega tutaj, serdeczny Tomasz, przygotował nam dzisiaj ten posiłek, więc dzisiaj będziemy degustować go. Już byłem taki głodny i to tak pysznie wyglądało, że musiałem zjeść przed filmem. Ale zobaczymy, smacznego.
Myślę, że jest super.
Myślę, że lepszy pasztet od babki niż lepszy pasztet od babki, serio. Smak zajebisty, kurwa, jak to chodzi. Patrzcie, kurwa, widzicie tą parówę? Ta parówa jest większa niż mój balkon w domu. Jest, kurwa, przepięknie, naprawdę.
Mm.
Mm. O, proszę zobaczyć. Ciągnący się ser. Jak sperma z twojej matki nosa. Proszę zobaczyć. Mmm, delicious. Co tam uważasz o serze?
Zajebisty, kurwa.
O, kolega nie ma zbyt bogatego słownictwa, ale przepraszam. On ma problemy małe.
Nie, myślę, myślę, że ser jest super tutaj.
A
Bardzo dobrze się kombinuje z parówką i z bułeczką.
to jest ambrozja, kurwa, smaku. Wiecie, co jest lepsze?
Testowanie jedzenia. To jest bambucować w wersji polskiej.
Lepsze jest tylko wtedy, kiedy stary wam wejdzie na plecy i be beka wam nad uchem. Tylko to jest wspanialsze uczucie niż, konsuma, niż konsumpcja tej oto, proszę bardzo zobaczyć, pięknej bułeczki. Ale pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Opierdolę to, wypiję piwko i spierdalam. Nar... Nara!